Cześć Wam. Dobre kalosze to podstawa. Będzie padać, ale jeszcze nie teraz. E, słuchajcie, jakieś chwilę temu nagrałem dla Was dwadzieścia minut materiału e, w temacie skąd pozyskuję wiedzę. A niestety przeoczyłem fakt tego, że mi muzyka grała dosyć głośno, a i zdałem sobie sprawę z tego, że mógłbym się nadzieć na jakieś pierdologie związane z prawami autorskimi, bo dwadzieścia minut z płytą Roda Stewarta to może zakrawać o jakieś tam kwestie związane z tymi zajksami czy innymi uskuteczniaczami e, podatków. E, więc tak, e, dzień dzisiejszy. Wczoraj, jak pamiętacie, po powrocie z Czarnej Góry zrobiłem tylko tę jedną warstwę tutaj, a dzisiaj pociągnąłem już tylną ścianę, tą po prawej i tą z tej strony. Zaraz jadę jeszcze po zaprawę do domu i pociągnę jeszcze tą i na dzisiaj fajrant. E, ma padać przez najbliższe dwa trzy dni, więc <laughs> znowu będę przykrywał folią. E, <clears throat> I to tyle w zasadzie z migawek. Jak widzicie, tu się niewiele zmienia tak naprawdę. Praca idzie błyskawicznie w tej chwili. Położenie przeze mnie w zasadzie trzech warstw, znaczy trzech ścian, tamtej, tej i tej, przy czym pamiętajcie, że ta jest praktycznie jak dwie tamte, jeśli chodzi o ilość betoników. Całość zajęła mi, która jest teraz godzina jest piętnasta. Przyjechałem sobie tutaj mniej więcej przed yy, około dwunastej, pi razy drzwi przed dwunastą, zanim się rozłożyłem, to była gdzieś dwunasta. Czyli w zasadzie no, w trzy godziny e, zrobiłem wszystkie e, trzy ściany, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. E, no i tu się w zasadzie nic nie zmienia. No, wszystkie te porady, które miałem Wam do przekazania, to w zasadzie Wam przekazywałem. E, jedna rzecz tylko. Pamiętacie, tam na palecie składałem sobie betoniki z tymi takimi nacięciami, które służą do błyskawicznego stworzenia sobie połówek za pomocą młotka. Składaliśmy je tam wcześniej z tym znajomym moim ze względu na to, że zakładałem, że to nam się gdzieś tam przyda po drodze. Natomiast w toku realizacji całego fundamentu okazało się, że te połówki są praktycznie w ogóle nigdzie nie wykorzystywane. Tam z trzy czy cztery sztuki w sumie wykorzystałem. I z racji tego, że one to nacięcie mają na środku dłuższego boku, to większość z tych połówek wykorzystałem do zrobienia tej przedniej ściany. W rezultacie te nacięcia są schowane w środku. Rozmawiałem na ten temat z konstruktorem. Parametry nośności tych naciętych betoników są praktycznie rzecz biorąc takie same jak tych nienaciętych. W związku z czym z powodzeniem można było je wykorzystać do takiego standardowego fundamentowania <clears throat> z, z bloczkami. I to tyle w zasadzie, jeśli chodzi o zmiany. No dalsze etapy, cóż, no zostało nam jeszcze, no teraz jest czwarta warstwa, zakładam, że ją dzisiaj skończę. Zostało w zasadzie drugie tyle, czyli jesteśmy w połowie roboty. Jupi! Haha. No i tu się niewiele tak naprawdę zmieni, no bo do końca będę Wam pokazywał tylko migawki po prostu z kolejnych prac, no bo wszystkie rzeczy, które gdzieś tam mi po głowie chodziły, przekazywałem Wam jak do tej pory.
Reszta to już jest kwestia jakby waszego własnego takiego samozaparcia i no, nabierania wprawy tak naprawdę. No, mnie się już dopiero na, na tej czwartej warstwie zaczęło fundamentować, no, tak jak, tak jakbym chciał to robić od samego początku i tak jakbym chciał to robić jakby przez cały czas. No, zakładam, że pozostałe warstwy będą już właśnie w ten sposób realizowane. Wam życzę tego, żebyście doszli do tych wszystkich wniosków, do których ja doszedłem i nabrali wprawy znacznie, znacznie wcześniej. I to chyba tyle z migawek. No, temat związany z zdobywaniem wiedzy to zostawiam na osobny film. Za chwilę go jeszcze dogram. Aha, jeszcze jedna rzecz. Pamiętacie, że tu miało być w sumie osiem warstw, teraz są cztery. No i zdałem sobie sprawę z tego, że wcale nie będzie prościej. Im wyżej, tym wyżej trzeba te betoniki niestety podnosić, co bywa dosyć kłopotliwe, zważywszy na to, że stoicie powiedzmy, tu już są cztery warstwy po piętnaście szesnaście centymetrów każda, no to macie jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów nad ziemią. No i wpaść do tej przestrzeni pomiędzy samym fundamentem a ziemią po lewej czy po prawej stronie może być dosyć bolesne. Wydaje mi się, że jeszcze piąta warstwa będzie w miarę znośna, ale szósta, siódma i ósma to będzie już takie dosyć duże mordobicie w kontekście wytrzymałości nóg, bo wtedy trzeba bardzo mocno uważać przy chodzeniu. Jakbyście wy fundamentowali tak wysoki fundament, to polecam sobie wymyślić jakiś sposób na temat właśnie tego wychodzenia ponad grunt, głównie ze względu właśnie na to, że no będzie to dosyć ciężkie. Ja na to pomysłu żadnego nie mam, więc będę sobie radził po prostu balansując na granicy życia i śmierci. Hy, hy. No, deszczu nie padaj. Jeszcze chwilę mi daj. Trzymajcie się, hej. Słuchajcie, mamy to. Jesteśmy w połowie prac. Czwarta warstwa położona prawie w całości. Zostały jakieś detale do docięcia, ale nie chciało mi się już dzisiaj wyciągać szlifierki i babrać w tym całym pyle, więc to sobie zostawiłem na później. Tam jest też jeden mały fragment. Zafugowana została ta ściana i ta mniej więcej tu, o chyba dotąd. Reszta jeszcze została do zafugowania, natomiast generalnie można uznać, że mamy połowę fundamentu zrobioną, za wyłączeniem stopy kominowej, o tej tu. Wygląda już to już całkiem zacnie. <clears throat> Budynek zaczyna wychodzić poza wykop. I tu zaczyna się cała historia, o której Wam wcześniej opowiadałem. Cztery warstwy jeszcze zostały, czyli budynek będzie tu zawieszony. Tu będzie tak wyglądał, a tam będzie ciupinek nad ziemią. Masakra. No, e, jadę właśnie po domu, do domu po jakieś worki na śmieci, żeby zebrać te wszystkie pierdologie. Czeka mnie dwu-, trzydniowa przerwa. E, Ze względu na to, że ma padać. Dzisiaj na szczęście pogoda się nade mną zlitowała i jest w miarę sensownie. Natomiast jutro na pewno będzie padać, pojutrze też, a w środę chyba mnie nie będzie, więc trzeba to wszystko pozabezpieczać foliami z powrotem, zebrać śmieci i na tym się sprawa kończy. Hyhy. Na razie trzymajcie się, hej.